Dobry wieczór, znajdujemy się na balu charytatywnym w Galerii Olenka. Proszę powiedzieć jeszcze raz, ilu tu mniej wie, ile osób się bawi dzisiaj na tym balu charytatywnym?
sto czterdzieści osób się bawi dzisiaj.
sto czterdzieści osób się bawi, żeby pomóc Agnieszce Sobolewskiej.
Tak. Tak, i muszę podkreślić, że są to młodzi ludzie, zupełnie e, nowi, których poznaję. Jestem bardzo mile zaskoczona, że właśnie, e, że właśnie młodzi ludzie tak e, zareagowali na, na to hasło, e, że chcemy robić bal, ponieważ w tym roku e, były już trzy bale charytatywne, więc obawiałam się, że nie będzie ludzi w ogóle. Natomiast y, jestem zdumiona, bo są. I proszę Państwa, od dzisiaj wierzę w młodych ludzi. Są piękni, dobrzy ludzie. Nikt nie powie, że nie ma dobrych ludzi, młodych ludzi. Reagują, są spontaniczni i są. I wiedzą, po co tu są. Dlatego bardzo się cieszę, bo podwójnie się cieszę tym właśnie.
Młodzi ludzie przyszli również, żeby zobaczyć, jak odbywają się teraz w Polsce tradycyjne wesela, oczywiście.
No, na to też liczyliśmy i, za, i bardzo liczymy na to, że, że spodobamy się tym młodym ludziom i że będą korzystali z naszych usług.
Znaczy, do małżeństwa nie będziemy namawiać, ale na, wes- na weselu chętnie byśmy się u młodych pobawili.
No, będziemy namawiać. <laughs>
Będziemy. Lokal pani jest przygotowany i przystosowany do odbywania się uroczystości weselnych.
Tak, głównie robimy wesela i taką, właściwie taki charakter jest tego lokalu. Dlatego zapraszamy. Robimy wesela bardzo, myślę, że udane, bardzo lubimy to robić i myślę, że są zawsze udane.
I te, tutaj lokal może pomieścić około dwustu osób, tak, na takim weselu.
Dokładnie. Na ostatnim balu charytatywnym u księdza Hupy było sto, nie, dwieście osób, przepraszam bardzo, dwieście osób.
Wiecie. Czyli takie wesele może się tutaj też również odbyć, tak?
No dwieście osób trochę ciasno, ale jest sympatycznie.
Jasne. A czy ma pani jakieś wolne terminy, jeżeli chodzi o wesela?
Mam jeszcze wolne terminy w czerwcu i w lipcu i w lipcu będę oferować dużą promocję ze względu na to, że właśnie są wolne te terminy. Zapraszam.
W imieniu Bolec.Info i Gazety Bolec.Info chcieliśmy pani bardzo serdecznie podziękować za dobre serce, za to wszystko, co pani robi tutaj dla lokalnej społeczności. Jesteśmy wdzięczni, że mogliśmy również pomóc pani Agnieszce Sobolewskiej. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Ja chcę powiedzieć jeszcze coś. Jestem szczęśliwa, że są tacy ludzie jak ci tutaj na sali dzisiaj.
Dziękuję bardzo.